Hej, cześć, siemanko, z tej strony Akvez, oczywiście kolejny odcinek na moim kanale. Dziś znajdujemy się znów na projekt, tak naprawdę tego samego dnia, choć wy zobaczycie to za kilka dni. Chciałem na początku całego materiału pozdrowić bardzo gorąco Trapperhoff, który właśnie pożycza mi buleta, wiezie mnie na nową aktualizację, czyli chodzi tutaj o driftowanie, tak, na tor do driftu, driftingu czy driftu, nie wiem, jak to się tak dokładnie mówi. Jeśli odcinek się spodoba, zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję. Oczywiście możesz napisać jakiś komentarz, czy ci się odcinek podobał, bądź nie, co byś zmienił, z czego byś nagrał, co byś nagrał, jak nagrał. No więc ogólnie wow, ale bulecik naprawdę bardzo fajny, trzeba przyznać. Nie no, robi wrażenie, naprawdę 10 na 10 daje. Dobra, no to widzimy się w sumie na chwilę, jak już dojedziemy na tor.
How we get down. I party like a rock star, look like a movie star, play like an all-star, fuck like a porn star.
Dobra, jestem na miejscu, a to jest próba druga nagrania tego materiału, ponieważ nie potrafię driftować, rozwaliłem całą furę, naprawiłem silnik, bo jestem biedny. No, ogólnie tor znajduje się pod Los Santos, no dosłownie pod Los Santos, naprawdę to jest 5 minut drogi, nie? Dobra, ogólnie tutaj macie top 10 drifterów, nie wiem, jak ktoś to zrobił, 210 tysięcy. Druga sprawa, że Bullet jest no, super autem, ale nie nadaje się do driftu. W sensie jest to naprawdę hard. Jakieś Elegy by się przydało, ale kurczę, tak jestem wdzięczny w ogóle, że udostępnił mi to auto, ponieważ, jak to się nazywa? What? Kurczę, Manano musiałbym tu latać. I to już nie byłoby takie proste. No, mananką trochę ciężko by było. Szkoda, nie wiem dlaczego jak klikam kurczę myszką, to po prostu pojawia się problem, bo mi się włącza ogranicznik. I nie wiem, jak mam to trochę używać. Ale tor jest naprawdę bardzo fajny, podoba mi się, jest super zrobiony, nie jest jakiś właśnie taki, wiecie, hard, że kurczę ciężko się po prostu jedzie, bo jest dosyć prostym torem. Jeśli tak patrzymy, to jest naprawdę bardzo prosty. Tylko że Bullet po prostu, no, mimo RWD ustawionego, no to jednak no, nie robi tego, nie robi tej roboty, co powinien robić. Bo jednak Bullet jest bardziej takim samochodem wyścigowym, bym powiedział, niż do driftu, a takie Elegy, nie wiem jeszcze, jakie to auto fajne jest do driftu, na pewno wiem, że Elegy, no to na 100%. Choć osobiście preferuję i tak Sultana, jeśli miałbym kupować jakieś auto, to myślę, że będzie to Sultan. Choć na początku to jednak nie będzie to, oj, nowy rekord, nowy rekord. Dobra, trochę, trochę. Dawaj, nie. No nie, no tak blisko, bo już myślałem, że naprawdę już będzie taki ładny wynik. Nie, ale ogólnie naprawdę fajnie. Możecie mi napisać w komentarzu, jakie mieliście wyniki. Mój to 2 coś. Więc... Oj, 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 oj. Nie, no to już jest po prostu szwajcarska precyzja, nie? To już, kurczę, <laughs> inny level.
Mogliby zrobić jeszcze jakieś wydarzenie odnośnie tego, że po prostu wiecie, że kilka osób się spotyka. O właśnie, to jest dobry pomysł, kurczę, to jednak zostawię sobie w swojej główce na kolejny materiał. <laughs> Jakby nie patrzeć. Nie no, spoko ogólnie. No to jest taki odcinek pokazujący tor do driftowania ogólnie. Stricte. Po prostu wiecie, o co chodzi. No i ogólnie zachęcam was do dołączenia na moją grupę Wariaty Akvez'a. Również czy na Discord, kurczę, no tak, w sumie to to się nazywa Wariaty Akvez'a. Kurczę, jakoś jestem tak przeziębiony, kurczę, i nagrywam drugi odcinek, tak naprawdę odcinek po odcinku. Chciałem jeszcze nagrać Dodo, czyli nową również aktualizację, ale kurczę, okazało się, że muszę mieć naprawdę bardzo dużo punktów reputacji, 1000 aż. Mam 300 niecałe. No, więc kurczę, po prostu nie mam jak tego nagrać. Ogólnie, jeszcze tak mówiąc, co miałem wam powiedzieć? Zapomniałem, kurczę, wypadło mi z głowy. No, jednak wam po prostu nie powiem czegoś, co miałem powiedzieć, bo zapomniałem. <laughs> No, mam nadzieję, że odcinek ci się spodobał, taki luźny. Jeśli tak, to zostaw łapkę w górę. No to do kolejnych materiałów. Yo!